Serdecznie witamy na kolejnym spotkaniu z cyklu Rozmowy pod kontrolą. Tym razem gościmy w Lublinie. Jest ze mną Piotr Aleksiewicz, a ja nazywam się Błażej Ożga.
Spotkaliśmy się dziś wspólnie z Błażejem, aby porozmawiać o tym, że coraz więcej urządzeń praktycznego zastosowania podłączamy do sieci IT. O tym, że ich cyberbezpieczeństwo stało się bardzo ważnym zagadnieniem dla ich dostawców i użytkowników. Nasz kontroler jest najlepszym przykładem urządzenia o praktycznym zastosowaniu podłączonym do sieci. To, że kontrolery AEOS są urządzeniami sieciowymi, sprawia, że są narażone na cyberprzestępczość. Ta staje się coraz bardziej wyrafinowana i przybiera nieoczywiste formy. Może na przykład obejmować kradzież danych z systemu kontroli dostępu, kopiowanie ich, manipulowanie nimi. Skutki takich kradzieży danych mogą być katastrofalne.
Na przykład począwszy od kradzieży własności, poufnych danych, straty finansowe, utratę i reputacji na rynku i wśród swoich klientów. Dlatego tak ważne jest zabezpieczenie oprogramowania oraz sprzętu, ich pamięci oraz transferu danych pomiędzy elementami systemu. I właśnie o tym będzie dzisiaj odcinek, podczas którego opowiemy, dlaczego warto być świadomym zagrożeń i jak to wpływa na podejmowane decyzje. Pokażemy, gdzie jest granica pomiędzy fizycznymi zabezpieczeniami a ich cyfrowymi odpowiednikami. Poruszymy również ważny temat, jakim są standardy i dlaczego należy ich stosować.
Ponadto opowiemy o wykorzystaniu w systemach kontroli dostępu sposobów zabezpieczania dostępu do sieci. No, mówimy, czym jest, jak powinna wyglądać bezpieczna komunikacja pomiędzy elementami w systemie zabezpieczeń oraz o tym, dlaczego należy zwracać uwagę na to, jak zabezpieczane są połączenia pomiędzy integrowanymi systemami. Poruszymy temat bezpiecznego logowania się do aplikacji, a na koniec opowiemy, na co zwrócić uwagę, łącząc się w bezpieczny sposób do serwerów bazy danych.
Analizując nasz rynek, zauważymy różnice pomiędzy podejściami różnych firm, podmiotów do zagadnień bezpieczeństwa. Wielu z nich trwa obecnie transformacja, podczas której wzrasta świadomość cyberbezpieczeństwa. Ze względu na stale rosnące i przede wszystkim zmieniające się ryzyko, sprawy związane z cyberbezpieczeństwem prezentowane i analizowane są na najwyższym szczeblu, a ocena, czy system bezpieczeństwa fizycznego jest krytyczny dla danego biznesu, powinna być ustawiana w tej samej linii co innych systemów IT, będących częścią sieci. Po pierwsze, powinniśmy odpowiedzieć sobie na pytanie, jak wrażliwe dane są przechowywane w tym systemie, a jakie powinny być. Następnie, co się stanie, jeśli system czy też usługa będą niedostępne? Zagrożeniem może być również skompromitowanie urządzeń IP, np. takich jak kamery, kontrolery.
Urządzenia. Urządzenia w systemach bezpieczeństwa fizycznego są częścią infrastruktury sieciowej i są narażone na takie same zagrożenia jak inne takie urządzenia, jak komputery chociażby. Niezabezpieczony kontroler podłączony do na przykład przełącznika sieciowego może zostać wykorzystany do ataku typu DOS, Denial of Service, lub jako punkt wejścia dla innych urządzeń w sieci.
Aby zrozumieć lepiej to zagadnienie, przeanalizujemy, jaka jest różnica pomiędzy fizycznymi zabezpieczeniami a cyberbezpieczeństwem.
Warstwa cyfrowa bezpieczeństwa oraz ta fizyczna systemów kontroli dostępu mają ten sam cel: sprawić, by usługa kontroli dostępu była bezpieczna na całej rozciągłości. Obie dotykają jednak zupełnie różnych materii.
Gdy mówimy o zabezpieczeniu drzwi na przykład, zawsze oczywiste jest dla nas to, że to nie są cyberzabezpieczenia. Gdy mówimy o systemach zabezpieczeń fizycznych, takich jak systemy kontroli dostępu, które używają na przykład baz danych czy połączeń sieciowych lub innych komponentów ze świata IT, te dwa światy są ze sobą nierozerwalne.
Obie warstwy mają tak samo duże znaczenie dla bezpieczeństwa kontroli dostępu na obiektach. Kompromis bezpieczeństwa cyfrowego na najmniejszym chociażby poziomie powoduje utratę bezpieczeństwa całego procesu kontroli dostępu.
Również to, że specjaliści zabezpieczeń fizycznych w firmach nie są wystarczająco przeszkoleni w dziedzinie cyberzagrożeń, ma wpływ na podatność na cyberataki. Ta sytuacja ulega ciągle zmianie. W chwili obecnej te dwa światy wydają się być już nierozłączne.
Każda organizacja potrzebuje świadomej polityki bezpieczeństwa i standardów w celu wdrażania rozwiązań odpornych na cyberzagrożenia. Polityka zarządzania silnymi hasłami czy aktualizacja oprogramowania powinny być dogmatem dla szefów bezpieczeństwa w organizacjach. Tyle, ile rodzajów organizacji, tyle różnych wyzwań dla takich polityk cyberbezpieczeństwa. Inną optykę będzie miała elektrownia, inną optykę będzie reprezentował bank.
Jednak bazując na standardach, które są sprawdzone i z powodzeniem stosowane w wielu miejscach, mamy większą pewność, że wasze systemy będą bardziej odporne na ataki.
Standardy, które można tu wymienić, to nie tylko te służące do szyfrowania, tak jak TLS, ale również te, które umożliwiają nam zarządzanie ryzykami.
czy też polityką bezpieczeństwa bardziej bliższą fizycznej, na przykład kwestia drukowania informacji osobowych na przepustkach.
Zauważany jest trend, w którym widzimy, że coraz częściej stosowane są otwarte standardy zamiast tych tak zwanych producenckich, co jest oczywiście pozytywną zmianą.
Otwarte standardy zastosowane w systemach kontroli dostępu są podwójnie dobrym przykładem. Z jednej strony standard oferuje przyzwoity poziom bezpieczeństwa, z drugiej strony otwartość rozwiązania daje klientom bezpieczeństwo. Bezpieczeństwo wyborów, chociażby podłączanych po OSDP czytników.
OSDP, o którym wspomniałeś, czy też ONVIF, czy MIFARE, wiele producentów, jeden standard.
Standardy mogą być wykorzystane na różne sposoby i w różnych celach. Jednym z nich jest sposób autentykacji urządzeń w sieci. Nasze kontrolery dają taką możliwość.
Można to zrealizować poprzez implementację standardu, jakim jest 802.1x.
802.1x jest wykorzystywane w celu autoryzacji urządzeń w sieci. Ten standard jest szeroko stosowany w sieciach IT. W rozwiązaniach kontroli dostępu jest nowością.
Zasada działania jest następująca. Nasz kontroler jest podpięty do sieci poprzez switch. Kontroler przedstawia się do niego swoim identyfikatorem, a switch z kolei używa tego identyfikatora w celu potwierdzenia autentykacji w serwerze autentykacyjnym.
Gdy autentykacja przebiegła pomyślnie, switch otrzymuje zgodę na otwarcie portu do komunikacji, na którym podłączony jest nasz kontroler. Jak widzimy, ten poziom bezpieczeństwa nie ma nic wspólnego z systemem kontroli dostępu, ponieważ ten nie bierze udziału w przyznawaniu dostępu dla samego urządzenia. Jednakże to rozwiązanie sprawia, że nie możemy podmienić fizycznie kontrolera. Przechodząc do kolejnego tematu, rozwiniemy znaczenie bezpiecznej komunikacji.
Wspomniany wcześniej standard 802.1x umożliwia wpuszczenie ruchu do kontrolera dalej do sieci. Ale to tylko jedna z wielu warstw umożliwiająca zabezpieczenie dostępu i komunikacji.
Bezpieczna komunikacja to taka, która umożliwia zaszyfrowanie całego ruchu cyfrowego w obrębie systemu lub systemów. My nazywamy to end-to-end security. Oznacza to, że dane przesyłane z karty do czytnika są zaszyfrowane, podobnie jak informacje przekazywane z czytnika do kontrolera.
Komunikacja musi być również bezpieczna w warstwie połączeń kontroler-serwer, dalej pomiędzy serwerem, stacją zarządzającą i bazą danych.
Komunikacja pomiędzy kartą a czytnikiem musi być szyfrowana. Jest to ta droga komunikacji, która może być stosunkowo najłatwiej podsłuchana lub zamieniona. Do dnia dzisiejszego hakerzy już wiele razy obierali właśnie tę drogę za cel skutecznych ataków, na przykład kopiowanie informacji z kart. W tym celu zabezpieczenia tej transmisji powinny być użyte sprawdzone, przetestowane w wielu aplikacjach otwarte standardy szyfrowania.
Kolejnym etapem jest bezpieczeństwo przekazywania informacji od czytnika do kontrolera. Może być zrealizowane na wiele sposobów, począwszy od otwartego i bezpiecznego standardu SDP po tryb transparentny, który umożliwia przeniesienie miejsca przechowywania kluczy odczytu z czytnika na kontroler.
Kontroler jest już częścią sieci, więc naturalnym jest to, że komunikacja z serwerem musi być szyfrowana. Szyfrowanie jednak to nie wszystko. W celu zabezpieczenia transmisji powinny być użyte te same mechanizmy, jakie są na co dzień wykorzystywane chociażby do logowania się do swojego konta bankowego. Mowa tu o certyfikatach autentykacyjnych.
W dzisiejszych systemach zabezpieczeń niezwykle ważna jest integracja z innymi systemami, takimi jak systemy HR. Podczas łączenia z integracjami nie możemy zapominać o tym, by połączenie z nimi było również szyfrowane. Następnym zagadnieniem, które chcemy poruszyć, jest sposób, w jaki logujemy się do systemu. Jest to niezmiernie ważne, aby i ten aspekt omówić szerzej.
W systemie EOS możliwe jest zastosowanie trzech scenariuszy logowania. Domyślnie EOS umożliwia logowanie się do systemu za pomocą użytkownika i silnego hasła. Drugim sposobem jest powiązanie konta Windowsowego z loginem, który umożliwi logowanie się do naszego systemu operacyjnego, a to wszystko dzięki protokołowi LDAP. Trzecim trybem logowania jest możliwość użycia SAML. W tym trybie zewnętrzny dostawca usług, tak jak na przykład Okta, umożliwia wdrożenie logowania dwuetapowego.
Komunikacja pomiędzy serwerem a bazą danych też powinna być zabezpieczona. EOS używa komunikacji opartej o TLS i umożliwia użycie zarówno własnego certyfikatu autentykacyjnego, jak i certyfikatu, który jest własnością klienta. Wraz z rozwojem cyfryzacji cyberbezpieczeństwo i bezpieczeństwo informacji będzie stawało się coraz bardziej ważne. To również dotyczy domeny zabezpieczeń technicznych oraz tego, w jaki sposób systemy są projektowane i w jaki sposób są wdrażane.
Firmy muszą mieć kontrolę nad całym środowiskiem IT oraz muszą traktować cyberbezpieczeństwo jako proces, czy to zarządzanie aktualizacjami, programami antywirusowymi, minimalizacją danych, czy też szyfrowaniem. Ważny jest również wybór właściwych, zaufanych partnerów. To ważne kroki w celu utrzymania kontroli nad zagrożeniami cyberbezpieczeństwa. Zbliżamy się do końca naszej prezentacji. Chcielibyśmy tym samym podsumować prezentowane dzisiaj treści. Podczas analizy cyberbezpieczeństwa powinniśmy zwrócić szczególną uwagę na to, iż cyberbezpieczeństwo to nie produkt, który można kupić, ale raczej proces. Proces, który dotyczy takich domen jak na przykład świadomość zagrożeń, kształcenie personelu, czy też wdrażanie odpowiednich standardów.
Ważna jest też warstwa fizyczna, która determinuje, czy nasz system zabezpieczeń będzie w stanie się obronić przed atakiem. Podsumowując jednak kwestię cyber, możemy wymienić trzy podstawowe punkty, które określimy jako konieczne do zapewnienia bezpieczeństwa warstwy cyfrowej systemu kontroli dostępu. Po pierwsze, szyfrowanie komunikacji przy użyciu otwartych protokołów na wszystkich odcinkach komunikacji cyfrowej. Po drugie, używanie autentykacji urządzeń i cyfrowych podpisów. Po trzecie, bezpieczne logowanie się do aplikacji, najlepiej wykorzystując metody SSO lub SAML.
Pamiętajmy, że zawsze jest łatwiej zapobiegać niż leczyć. Dziękujemy tym samym za udział w dzisiejszym spotkaniu i zapraszamy teraz na sesję Q&A, która odbędzie się za chwileczkę.
Witamy po krótkiej przerwie. Musieliśmy się tutaj przeorganizować, nasze studio przeorganizować na tą sesję pytań i odpowiedzi. Także ponownie witamy z Piotrkiem. A to, co chcielibyśmy na początku zrobić, to chcielibyśmy Państwu zadać pytania. I pierwsze z nich, chcielibyśmy, abyście Państwo odpowiedzieli na nie. Pierwsze z nich to jest takie. Czy spotkałeś się z wymogiem stosowania tego standardu 802.1x? Z racji faktu, że ten standard w systemach IT w zasadzie jest już powszechny, od dawna stosowany, pojawia się już powoli w takich produktach niszowych.
Powszechny.
Jesteśmy ciekawi właśnie, jak Państwo, że tak powiem, do tego podchodzicie.
W internecie rzeczy coraz bardziej powszechne, każde urządzenie powinno być autentykowane. Dlaczego nie elementy kontroli dostępu, systemu sygnalizacji włamania, napadu jakiegokolwiek innego?
Które są, dokładnie, które są de facto tą częścią tego systemu IT.
Tak jest.
Zaraz będziemy mieć pewnie odpowiedzi. Jeszcze poczekamy chwileczkę.
Śmielej, śmielej.
Jesteśmy ciekawi rozkładu. Czy ten standard... O, już mam odpowiedzi. 75% z Państwa odpowiedziało na tak, co jest wynikiem naprawdę dużym. 25% na nie. Można powiedzieć, że ten standard, widzę, że staje się, że tak powiem, czymś normalnym, czymś, co będzie tak naprawdę stawało się
Coraz bardziej powszechne, będzie pojawiało się w wymogach przetargowych i specyfikacjach.
wymogiem, tak, w specyfikacjach. Tak, dokładnie.
Tak. Następnym pytaniem, które chcielibyśmy Państwu zadać, jest pytanie, czy stosujecie w swoich systemach zabezpieczeń szyfrowaną komunikację SSL?
Mhm. No, taka komunikacja powinna być stosowana, tak jak powiedzieliśmy, na całej rozciągłości.
Ciekaw jestem, czy nasi widzowie odpowiedzą szczerze.
<laughs> Myślę, że tak. Myślę, że tak. Poczekajmy chwileczkę jeszcze na odpowiedzi. No ten standard SSL to tak naprawdę no, na każdym etapie komunikacji w systemie, czy to kontroli dostępu, czy w systemie telewizji, powinien być zastosowany.
W idealnym świecie powinien być, tak.
Mhm. Tam ekipa nam podpowiada, żebyśmy jeszcze chwilkę poczekali.
Proszę nas o cierpliwość, my również Państwa.
Dokładnie.
Po tych krótkich pytaniach z naszej strony do Was będziemy oczekiwać pytań w drugą stronę. Mam nadzieję, że na nie odpowiemy.
Mam nadzieję, że pytania będą łagodne.
Dokładnie. Nie mamy jeszcze odpowiedzi. Chwilkę jeszcze poczekajmy. O, już zaraz dostaniemy. 77% osób zadeklarowało, że ten standard stosuje w swoich systemach. Także wydaje mi się, że wynik bardzo dobry, więc cieszymy się tym bardziej.
I ufamy, że nasi widzowie odpowiedzieli zgodnie z prawdą.
Dokładnie. Teraz oczekujemy pytań od Państwa. Mamy nadzieję, że jakieś pytania przyjdą. Jest pierwsze pytanie. Jeszcze nie ma. Poprosimy, jeżeli jakieś pytania, to poprosimy naszych techników, aby te pytania nam podesłali. Będziemy się starać na nie odpowiedzieć. Nie mamy nic. O, jest pierwsze pytanie od Janka Grusznica. Piotruś, to ja przeczytam, a ty postaraj się odpowiedzieć.
Słucham. Postaram się.
Za pomocą jakiego oprogramowania można zarządzać certyfikatami 802.1x we wszystkich kontrolerach w naszym systemie?
Tak, rzeczywiście nasz system ma szereg oprogramowań inżynierskich. Jest AEMON, jest AEConf, jest IP Utility, jeśli chodzi o zarządzanie standardem 802.1. Używamy oprogramowania AEConf do zarządzania tym standardem.
Dokładnie. Czekamy na kolejne pytanie od Państwa. Pytanie drugie. Jaki wpływ może mieć aktualizacja lub jej brak w systemach zabezpieczeń?
Taki jak w każdym innym systemie komputerowym, system bezpieczeństwa też pracuje na warstwie systemu operacyjnego, który dostaje bieżące aktualizacje. Aktualizacje mogą być Dość częste, więc system zabezpieczeń też powinien być aktualizowany możliwie jak najczęściej. Zachęcamy do udziału w naszych programach Upgrade Assurance, które gwarantują dostęp do najnowszego oprogramowania systemu AEOS.
Można było jeszcze porównać jakby te nasze aktualizacje do aktualizacji innych oprogramowań czy systemów operacyjnych, gdzie widzimy, że na przykład Windows jest aktualizowany kilkanaście razy, jak nie więcej, w ciągu roku.
Pytanie trzecie.
O, mamy pytanie trzecie, tak.
To może ja przeczytam pytanie trzecie. Czy End-to-End Security jest licencjonowany w systemie AEOS?
End-to-End Security jest licencjonowane w systemie AEOS, tyle że trzeba było rozróżnić tutaj dwa aspekty. Ten tryb transparentny, który jest częścią systemu, czy rozwiązania End-to-End Security, nie jest licencjonowany. Konfiguracja, w jaki sposób czytnik odczytuje zaszyfrowaną daną z karty, jest skonfigurowane właśnie w tym wspomnianym oprogramowaniu AEMON za pomocą pewnych skryptów. Natomiast to rozwiązanie z użyciem kart SAM, Secure Access Module i certyfikatów autentykacyjnych, czyli ten jakby najwyższy stopień zabezpieczenia end-to-end, jest licencjonowany i wymaga jakby zaimplementowania tego oprogramowania na naszych kontrolerach.
Może tylko dodam, że licencja na drzwi, które są zabezpieczone w trybie SAM, jest właśnie licencją na drzwi, czyli każde pojedyncze drzwi mają dodatkową licencję, jeśli jest to tryb transparentny z użyciem kart SAM.
Dokładnie. Tutaj mamy jeszcze informację od naszego zespołu, że nie ma więcej pytań. Także dziękujemy.
Dziękujemy za udział Państwu serdecznie.
Dziękujemy za udział. Dziękujemy za udział. Zapraszamy prawdopodobnie po wakacjach na następne spotkanie z rozmowami pod kontrolą i życzymy wszystkim udanego dnia, jak i do następnego spotkania. Miejmy nadzieję tego już fizycznego.
Kłaniamy się.
Dziękujemy bardzo i do zobaczenia.